Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zagramy sobie w grę, w której trzeba zbudować łódź na skarby. Mam jakiś problem z internetem, ale nieważne, przechodzimy do mojego projektu, który mam. Yy, a no tak, muszę mieć coś. No co ja sobie myślałem? Muszę sobie wejść w moje projekty. Wezmę sobie kloc, bo kloc to jest moja najlepsza łódź, jeśli chodzi o samoobronę przed innymi złymi rzeczami. Po prostu wchodzimy do środka i musimy się tam zamknąć. Nie wiem, czym ja się zamknę aktualnie. Y, sobie przybliżę ekran. Wezmę... Nie, nie chcę, nie chciałem tego odpalać. Proszę to wyłączyć. O. Ja chciałem wziąć... Nie to! Weź mi cała tarcza wykorzysta. Proszę wyłączyć tę tarczę. Ona się już cała skończyła. No zaraz się skończy, no ale dobrze. Tak wybrała gra. Yy, weźmiemy moje klocki. Chwilkę, gdzie to jest? O, tu. Yy, już sobie kiedyś pograłem w tę grę. Ostatnio też grałem. Yy, zobaczę, co to są te fajerwerki. Zainteresowało mnie to. Tutaj mam jakieś różne rzeczy. Yy, to nie ma tego tu. Yy, weźmiemy sobie może tą armatę. O. Tutaj są te fajerwerki, o których oni mi pokazywali. Tutaj tak, tak i tak. I co one dają? Ciekawe. No to musimy sobie tylko zablokować tył. To sobie może kupię jakieś klocki. Albo w sumie to nie. Wykorzystam te, które mam. O ile jeszcze mi jakieś zostały. O, tutaj mam jakieś szkło. Najlepiej wkładać jedno w drugie w takim momencie, żeby po prostu wykorzystać jak najwięcej klocków w jednym miejscu, bo to spowoduje, że długo się będzie niszczyć. Więc tak, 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 tak. Yy, taka jest przynajmniej moja metoda, że po prostu muszę to obudować jak najbardziej, żeby nie było po prostu widać yy, mnie, bo to spowoduje szybsze niszczenie yy, tarczy, którą sobie zbuduję. Na przykład takie szkło, no przecież szkło się szybko rozwali, no szkło jak szkło, więc dosyć normalne. A więc teraz y, sobie po prostu y, będziemy budować taką tarczę. Tylko że jak mój statek się przewróci, to może być problem z tym, żeby on jechał, ale spokojnie, damy jakoś radę. Jak najbardziej wyruszamy. Tak.
Yy, dobrze. Załóżmy, że te fajerwerki to poleciały w dobrą stronę. Ale właśnie na tym polega ta podróż. Zobaczę sobie na moją kamerę. Aha, no to bardzo dużo zobaczyłem sobie dzięki mojej kamerze. O, widać coś, ale chyba lepiej będzie mi patrzeć. To tu jest dziura? Interesujące. Mm. Tam była moja po prostu ulica, a tutaj jedziemy w już po prostu pełną drogę. Polecimy już do tego pierwszego etapu i zobaczę się z wami. Długo nie musiałem czekać, bo po jakichś trzech sekundach yy, byłem na miejscu. To było jakoś tam przed chwilą tam. Ja wam próbuję palcem pokazać, nie no. Super. Yy, I właśnie tak działa, yy, działają te wszystkie bloki, że one mają parę żyć jakby i, i po prostu one zostają uderzane, to tracą jedno y, życie. Zależy też od siły uderzenia i od bloku, od którego się odbiją. Dlatego właśnie ja zrobiłem sobie tak grube, yy, tak grubą ścianę, żeby mnie nie rozwalili. Jak będziemy dalej, to się zobaczymy. Już jestem troszkę dalej o jeden etap, jestem teraz na takim etapie z zegarkami. Yy, on występuje zawsze. Yy, to, co się teraz wydłuża, można równie dobrze schować. Ale chyba lepiej jakby było rozłożone, żeby było też takim, yy, takim rodzajem tarczy. Ja tutaj mogę tym niby sterować, ale to tylko jak to jest w wodzie. To jest tak trochę, ale jednak nad wodą. Tutaj teraz ta część jest najbardziej narażona na wszystkie uderzenia i w ogóle. Ale później jak to się obróci, na przykład taka kula, ona zgniata cały statek. I one kierują się w naszą stronę. Niestety, ale bardzo szybkim tempem. I ta kula y, bardzo niszczy tarczę, bo ona się niszczy, ona się pomniejsza stopniowo od danego uderzenia od bloku. I widzicie, i ta kula się pomniejsza, tak samo jak nasza tarcza. To już są takie poharatane bloczki. Y, ja ten statek bardzo lubię mieć, bo on po prostu y, wytrzymuje na bardzo długie dystanse, jak na przykład na koniec. Ja tak chyba trzy razy byłem na końcu. To jest w sumie mało, ale patrząc na to, że już wiem, jakiego rodzaju statku mam używać, to chyba jednak coś to dało. Teraz jedziemy dalej, to wygląda ciągle jak ta mapa, tylko że wyjeżdża ciuchcia. Tak też myślałem. I tutaj mamy taką też tarczę, która... Y, tam jest taki jeden klocek przed nami płota, ale my sobie daliśmy radę samemu.
Ym, tutaj są jakieś lizaczki, nie lizaczki. W razie czego na sam koniec będę mógł dolecieć moim plecakiem, o ile będzie dało się wyjść z tej, z tej łódki, z tego statku. No bo inaczej to wiecie, jak to będzie. Umrę po prostu, bo jak dotyka się tej wody, to ona po prostu zabiera H P, które będzie wyświetlało się tutaj na górze obok tych trzech kropeczek. Nie, proszę we mnie nie rzucać tymi kulkami. Wystarczy, że są skały. Na końcu będą tak ogromne skały, że trzeba mieć taki statek, nawet trzy razy bardziej pancerny. Bo moje ściany mają tak trzy cztery kratki, przepraszam, yy, szerokości. I tutaj już widać taki uszczerbek zniszczony. No i widać też mnie, który się tam przewrócił. Dziwne. A nie, to mój statek przewrócony, ale dziwne. I teraz jak wjedziemy yy, w, ten, w tą farbę, to ona nam zamienia statek. Już wyszedłem z siedzenia i mam żółtą głowę. Aha, mam żółtą głowę. No, ciekawe. Interesujące na, naprawdę. I teraz ten statek za długo nie wytrzyma, jak widzimy, w jakim on jest teraz yy, właśnie, w jakim on jest teraz momencie życiowym. Ale przejeżdżamy na kolejny etap, który nie jest łatwiejszy. No tak powiem. Yy, zobaczymy to już w kolejnym etapie. Zobaczymy się zaraz. No już zaraz będziemy w kolejnym etapie. Tutaj trochę wolno się przejeżdżało. I tutaj są bomby. No, nieinteresująca sytuacja. Jeszcze jakieś rury, nie no. To nie wiem, jaki tutaj trzeba mieć rodzaj statku. Nie dość, że niski, to jeszcze pancerny, czyli nie do końca to jest możliwe, jeżeli tutaj jest y, przestrzeń na może dwie kratki, a statek, jeżeli ma być pancerny, to musi mieć co najmniej cztery kratki y, jednej ściany, czy sufitu, czy podłogi. Po prostu podstawa górna, podstawa y, dolna. Y, ale idzie nam jakoś dziwnie dobrze. Zaraz będziemy na końcu. Tylko proszę mnie... I to jest ten poziom, o którym tak wam mówiłem. Tutaj trzeba być najbardziej przygotowanym na zniszczenia. Bo tutaj jesteśmy najbardziej na nie podatni po prostu. Super! Teraz to ja podtrzymuję statek. A byliśmy już na końcu prawie. Mój statek teraz komuś robi drogę. Ile odbierzemy? sześćdziesiąt cztery, bo on to zaliczył, jakbyśmy byli prawie na końcu. No dobrze, no to damy znowu nasz piękny stateczek. Kloc. Nie, nie chcę zmienić mu na... Nie chcę mu zmienić nazwy. Kloc, załaduj. E, teraz y, damy go tutaj. Y, nic nie widzę. Ale łódź się załadowała. Może tym razem nie będziemy tego po prostu zamazywać. Tego tyłu. Zobaczymy, jak daleko zejdziemy bez załadowywania tyłu. Szybko, niech ta tarcza się wyłączy. Szybko, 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 bo ją zmarnujemy.
Uderzenie w tarczę szybko. Nie, <laughs> znowu ją otworzyłem. Ja w ogóle nie powinienem tykać tego plecaka, bo wtedy tarcza się odpala. Szybko tutaj patrzymy raz na to, raz na to. Proszę to zablokować już. A zresztą jedziemy już nie wiadomo gdzie. Szybko kamera. Akcja, słońce. Lecimy dalej, jak będę tak w połowie, to wam powiem, chyba że będzie działo się coś bardziej ekscytującego. I to jest to, co ja aktualnie widzę. Mój statek się przewrócił. Mm, tak wyszło. Mój statek teraz jedzie bokiem. Ale przynajmniej teraz coś widzę, bo tak to widziałem tylko jedno duże słońce. Które po prostu jest tak gorące, że trzeba siedzieć w tak grubych ścianach. I to mówi nam i słońce, i woda. I przeszkody na wodzie. I przeszkody na słońcu. Może kiedyś wyruszymy na słońce i jeszcze dalej. Ta gra jest taka, że póki masz się dobry statek, to możesz sobie dać taki właśnie statek, jak ja mam, zostawić grę, żeby statek ci płynął, a ty po prostu sobie możesz pójść zrobić kolację, napić się herbatki, kawusi, pójść się wykąpać, o ile zrobisz to szybko. No i wtedy po prostu możesz mieć szansę na jakąś tam wygraną w grze. Szczerze, to teraz są lepsze widoki na yy, tak właśnie patrząc tak, niby nasz statek jest przewrócony, ale są lepsze widoki niż jak patrzę kamerą. Zobaczcie, kamerą widzę takie coś i lecimy prosto na skałę, a tak to to szczerze nie jest tak źle. I pokażę wam, gdzie jest ta kamera. Ta kamera jest... Gdzie taka kamera jest? O, tu jest ta kamera. Ja nawet obudowałem, żeby jej nic nie rozwaliło. Tutaj z tyłu, z boku. Tylko z przodu nie mogłem, bo wtedy byłoby widać ten blok, który by ją zasłaniał. Chyba że dałbym szkło, ale wszystko byłoby tak na niebieski, taki jak jest ta szyba. Może kiedyś nad tym pomyślę, ale nie sądzę, żebym tak zrobił. Lecimy dalej, bo już jesteśmy daleko. Kuba mówi, który, Kuba, który mówi, że jesteśmy już daleko. Po czym tak właściwie wypadamy na brzeg. Nic nas nie próbuje zabrać w bok. Ja nie mogę kierować moją kierownicą, a my byliśmy na prawie trzecim etapie. Ale byliśmy daleko. Spróbuję coś wykombinować. Może poskręcam coś. O tak, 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 tak. Tak i tak. O, teraz to się ten ciuciek y, wyciąga i wciąga. Spróbuję może, o tak, skręcamy. Postaram się. No trochę nas rzuciłem do wody, ale to nie zmieniło faktu, że nadal jesteśmy na brzegu. No nie wiem, no.
Mam plan. Wyjdę z tego, o ile się nie da się. Trochę mnie wyrzuciło. Ja nie chcę być w tym aucie aktualnie. To jest mój plan. I teraz wystarczy, żebym wyszedł. O. I polecimy dalej. W którą my to stronę mamy lecieć? W dom. To polecimy. I pójdziemy żywopłotem, o ile się da. I wtedy będziemy tak jakoś przechodzić te mapy. Ale prawdopodobnie nie, nam nie starczy powera. I spadłem. Ale będziemy szli dalej. Mój statek niestety, ale wypadł na brzeg. Czy potem da się chodzić? Da się chodzić. No to nie mamy na tym poziomie żadnych przeszkód. Po prostu przechodzimy. To też jest właściwie bardzo dobry sposób. Chociaż ta gra jest bardziej stworzona do tego, żeby łódką tutaj płynąć. A niektóre właśnie takie żywopłoty z boku czy ściany, one są takie, że przez nie przelatujesz. Zobaczymy, czy ten daszek taki jest. Bo to może być interesujące dla kogoś. On akurat jest stabilnym daszkiem, więc po nim można chodzić. Yy, chodzenie to jest wolne. Latanie jest szybsze do góry niż w przód. I zobaczcie, jak dużo powera nam już się wykorzystało, lecąc tak mały kawałek. Więc może być różnie. Tutaj akurat etap będzie trochę mniejszy niż ten z zegarkami, bo tutaj będzie ten kręgli. Zobaczymy, czy da się przejść po tym różowym. O, znaczy fioletowym. Już kolory mylę z wrażenia. To ja będę szedł dalej, zobaczymy, co nastąpi na nas na kolejnym poziomie. Mogę zdradzić wam jedną rzecz, że na pewno na sam koniec będzie potrzebne, żeby polecieć, bo tam będzie taki wodospad w dół, a jak wejdziemy do wody, to zginiemy. Dlatego też nie możemy wejść do wody i będzie nam potrzebne to. Teraz będzie poziom i tutaj jest oznacznik wisienek, ale to chyba jest ten słodyczowy, tyle co zdążyłem teraz zajrzeć. Tak. Tutaj nie wiem, czy możemy przejść po tym. Dobrze, możemy. To będziemy szli tak. Mam nadzieję, że nam się noga nie psunie, bo nasze krocze dostanie. Ale jakoś damy radę. Ta ciuchcia, gdzie ona jedzie? Nie wiem. Tam się tory tak renderują. W tle mamy takie piękne zjawisko nienaturalne, w którym słodycze są na każdej ścianie. Idziemy, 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 idziemy. Zaraz będzie kolejny poziom. I to jest oznacznik słoneczka. Co to może znaczyć? Nie wiem. Chyba te kamienie jakieś. Chociaż nie, bo te kamienie będą na przed, na samym, przed samym końcem. Jakoś idziemy, idziemy. Powera mamy już za mało, bo może nam nie starczyć na te wszystkie poziomy. Czy potem da się chodzić?
Tutaj musimy wejść w bok. Dobrze, możemy iść. Dobrze, że akurat na tych poziomach da się chodzić. O tak. No tak, to są te y, cośki, co na mnie spadały. To ja będę szedł dalej. Zaraz się zobaczymy. Dalej. Zaraz mamy kolejny poziom. Mam nadzieję, że teraz nie spadnę, bo to by było dosyć y, smutne. Nie! Dosyć smutne, tak. A zwłaszcza, że zaraz polegnę na tej wielkiej bitwie z farbami. Znaczy, bijemy się farbami tutaj, nie wiem. Tutaj y, z kolegami miałem pewną sprzeczkę i wszystkie farby się wylały. A pędzlami rzucaliśmy do siebie, to już później do, za- do zabawy. I cała sala do malowania, po prostu ona została uszkodzona przez właśnie nas. Chciałbym dojść na koniec, ale ten odcinek trwa już trochę za długo, więc chyba musimy skończyć marnie w tej próżni, do której chciało nas samo zaprowadzić. Pa, świecie! Pa! Mam nadzieję, że Wam się podobało, że chcecie więcej takich odcinków z tej serii. Co to jest? Aha, to plansza. Ale mam laga. Yy, ile odbieramy złota? trzydzieści dwa. A wcześniej było sześćdziesiąt cztery. Dwa etapy później, ale dobrze. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Cześć!